Przyszło mi trochę paczek, także czas je otworzyć. Na pierwszy ogień paczka od znajomej z tomikami z serii, gdzie brakowało mi po prostu kilku do zakończenia. Teraz będę mogła doczytać, chodzi oczywiście o Battle Royale, jest to manga osiemnaście plus, no i jestem ciekawa, jak ta historia się zakończy. Kolejna jest przesyłka z Manga Store, ale nie mam tutaj mang od Kotori, tylko brakujące tomiki One Piece od wydawnictwa J P F, których nie dostałam na Mangardenie. I jest to trzynasty tomik One Piece, czternasty, piętnasty i osiemnasty. To w takim razie pora na paczki z Mangardenu. W pierwszej paczce był preorder Yu Yu Hakusho, to jest tom siódmy. Do mangi dołączone są jak zwykle dwa magnesy. I powinna być tutaj także karta, jest, tak, z grafiką, która jest na okładce. A w drugiej paczce od J P F-u cóż by innego, jak nie kolejne tomiki One Piece. Tutaj udało mi się uzupełnić o dziesiąty, dwunasty, siedemnasty i dwudziesty tomik. Ja mam już trochę tych tomików na półce, tylko miałam je podziurawione w numeracji. Także pouzupełniałam sobie chociaż do trzydziestego chyba numeru teraz. I zostały dwie paczki z Waneko, otworzę obie naraz. I w tych dwóch paczkach miałam kolejne tomy Pensjonatu w zaświatach, od piątego do dziesiątego. Serii na początku w ogóle nie miałam zamiaru kupować, natomiast okazała się naprawdę rewelacyjna. Ma wątek kulinarny, natomiast nie gra on pierwszych skrzypiec. Jest tutaj ciekawy romans, który mam wrażenie będzie się rozgałęział. Nie oglądałam anime, żeby nie psuć sobie po prostu tej historii, natomiast na pewno po skończeniu mangi za anime również się zabiorę. Polecam Wam serdecznie, naprawdę. I tutaj wypadła mi jeszcze z paczki zakładka Króla Jeleni. Nie przyglądałam się jeszcze tej mandze, natomiast rzucę na nią okiem, bo wygląda ciekawie. W paczkach były też dwie złote karty Waneko, jedna była z G T O, a druga z Orientu. I tym samym mam już wszystkie te karty. E, także pozostaje je wysłać do Waneko, no i zobaczymy, jaka będzie za to nagroda. I tak to wygląda. Paczek dużo, a mang w sumie niewiele. Ale biorę się pokój za czytanie. W pierwszej kolejności chyba lecę dalej z One Piece, bo wkręciła mnie ta seria. Na początku w ogóle nie chwyciło. Pierwsze cztery tomy się naprawdę przemęczyłam. Natomiast później już się wkręciłam bardzo w tę serię. Pensjonat w zaświatach kupił mnie natychmiast, tak samo jak Yu Yu Hakusho. Także polecam Wam serdecznie tę serię.